Siemanko, z tej strony czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was na Pixel Painters. Tak bardzo, bardzo dawno nie byliśmy na Pixel Painters. Pomyślałem, że zrobię taki odcinek, zobaczymy, jak ten tryb wygląda, czy się coś zmieniło, czy się nie zmieniło. No i mam nadzieję, że niektórzy z was tęsknili za tym trybem, bo ja bardzo tęskniłem, nie grałem od czasu ostatniego nagrywania, więc pomyślałem, że zobaczymy, jak mi będzie dzisiaj szło. W takim razie, moi drodzy, widzimy się zaraz na arenie. Ja tylko was poproszę o łapkę w górę pod tym filmem i jeśli nie subskrybujecie kanału, to możecie zasubskrybować w tym właśnie momencie. Pamiętajcie, jeśli guziczek jest czerwony, to trzeba na niego kliknąć. Dobra, widzimy się na arenie. Okej, moi drodzy, mamy do narysowania koronę. Okej, myślę, że korona nie będzie na tyle trudną rzeczą do narysowania. Spróbujemy zrobić najpierw takie bardzo, bardzo wyróżniające się tło. No i trzeba zrobić koronę. Poczekajcie, jakby to zrobić? Możemy ją zrobić taką w 3D troszeczkę. Zobaczcie, zrobimy, że tu jest dno korony. O, coś takiego. To dno musi być takie ciemne mocno, bo wiecie, chociaż nie, to jest krawędź. To może być na razie tak. Zróbmy na razie tak, słuchajcie. No i korona oczywiście ma te takie swoje jakby kolce. Pyk, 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 pyk. O, coś takiego. Chociaż, poczekajcie. O, zamalujmy to odrobinkę. Tutaj zrobimy o taką kreskę. Dobra, mamy koronę, na razie taką prostą. Wypełnijmy ją kolorem. Wypełnijmy ją kolorem jakimś takim, o, może być coś takiego na razie. I słuchajcie, teraz ważna sprawa, bardzo ważna sprawa. Musimy wziąć kolor taki ciemniejszy i z tyłu zrobić kolejne. O nie! Jejku, mi się już tutaj mylą, naprawdę <laughs> mylą mi się klawisze, poczekajcie. Aha. Pyk i pyk. O, o to chodzi. Mylą mi się, słuchajcie, już klawisze, bo naprawdę nie grałem na Pixel Painters od czasu ostatniego odcinka, słuchajcie. Od ostatniego odcinka z Pixel Painters nie grałem w ogóle na tym trybie, a swego czasu, nie wiem, czy wszyscy pamiętają, ale to była jedna chyba z najpopularniejszych serii na moim kanale, więc no, muszę wam powiedzieć, że bardzo się z tego powodu cieszę, że w końcu tutaj jestem znowu, mam nadzieję, że wy też. Może chcielibyście, żeby czasami taka miniseria się pojawiała. Oczywiście możemy też tutaj nagrywać na przykład z gaenali. Akurat gaenali dzisiaj nie ma, bo jest na uczelni, więc pomyślałem, że nagram sobie taki odcinek samemu i myślę, że wychodzi to na razie całkiem spoko. Mamy 2 minuty. Mamy 2 minuty na dokończenie tego rysunku. Damy radę, słuchajcie, damy radę. Mamy na razie taką koronę. Ten środek jest taki, bardziej bym go wypełnił takim, o, czymś takim. To może być. I teraz tak, co taka korona jeszcze potrzebuje? Wiecie co, niekoniecznie podoba mi się, że to jest pomarańczowe. Czekajcie, zróbmy to może z tego koloru. O!
O, jest dobrze. I wiecie co? Jeszcze jakieś diamenty, jakieś tutaj te emeraldy trzeba w tej koronie tutaj powstawiać. Zobaczcie, takie jakieś kryształy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też jeszcze kryształ jeden na pewno. Mamy minutę. Myślę, że spokojnie się wyrobimy. Te kryształy tutaj sobie będą w tej koronie ładnie leżały. O, jeszcze są, wiecie, takie w 3D jeszcze trzeba zrobić. Coś takiego. I wiecie co? Mam jeszcze jeden pomysł, żeby tu zrobić jeszcze jakąś taką kreskę, wiecie, żeby to tak ładnie wyglądało, że tu są jeszcze jakieś takie, jak to się nazywa, żłobienia, czy coś, takie, wiecie, różne jeszcze takie ładne ozdoby w tej koronie. Zróbmy coś takiego, tylko tu widzę, że już mi się psuje, rozjeżdża wszystko. Ile mam czasu? 30 sekund, poczekajcie. Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Możemy dać na przykład... O, nie wiem, co możemy tutaj dać. Poczekajcie. Zróbmy tutaj tak. Jeszcze jakieś wzory, jakieś ładne rzeczy. Poczekajcie. To może o tu. Takie coś na koronach. Okej, myślę, że takie coś może być. Chociaż to nie wygląda zbyt dobrze. No dobra, jest jakaś korona. Mogła być dużo ładniejsza, słuchajcie. Troszeczkę mi zabrakło czasu, ale damy radę, słuchajcie. Myślę, że to i tak będzie jeden z najfajniejszych tutaj rysunków. No, z tych wszystkich na pewno jest najładniejszy. Chociaż bardzo mi się podoba też ta korona. Ta jest taka fajna, jakby zrobiona z jakiegoś tortu czy coś. Ta też była spoko, ale ta jest taka troszeczkę zbyt prosta. Ale no, z tego chyba wyszła mi najlepsza. Dobra, tutaj mamy, która jest najfajniejsza? Chyba ta, chociaż ta jest trochę krzywa. Bardziej bym zagłosował na tą. Ta też jest prosta, ale jest taka bardziej, mi się wydaje, pewniejszą ręką narysowana w ten sposób. No i spośród tych, o, ta jest bardzo ładna. Galaxy Neko, bardzo fajna korona. I chyba po tym będzie już finał. Mam takie wrażenie, czy będzie finał zaraz? Uwaga, uwaga. A, jeszcze półfinał, spokojnie. Półfinał, w półfinale oczywiście na przeciwnika też zagłosuję, żeby nie było. Żeby było sprawiedliwie, ale wiecie co? Ta korona z daleka wygląda dużo ładniej niż z bliska. <laughs> O nie, i tu taką kreskę zrobiłem paskudną, tego nie zauważyłem wcześniej. Ale to nic. Tutaj z tego myślę, z tych dwóch chwila, ta? No dobra, niech będzie ta. I uwaga, finał.
Finał? No, 3, 2, 1, uwaga i mamy finał. Oczywiście głosujemy na przeciwnika, ale tak, chyba wygrałem, wiecie, chyba mi się wydaje, że wygrałem, więc fajnie. Pierwsza gra wygrana, słuchajcie, możemy sobie zrobić challenge, żeby wygrać wszystkie arenki dzisiaj na odcinku. Zobaczymy, czy się uda. Jeśli się uda, to będzie naprawdę super początek serii, nie, może super powrót do Pixel Painters, więc zobaczymy zaraz. To jest <laughs> bardzo dziwny temat. Mamy narysować latającą... Chwila, latającą świnię? O co chodzi? No dobra, ale okej, słuchaj. Robimy latającą świnię. Dobra, damy radę, poradzimy sobie. Latająca świnia. Świnia to chyba bardziej w takim kolorze. W takim kolorze powinna być świnia? Poczekajcie. Zróbmy sobie na razie zarys. Nie, to jest taki łososiowy. Świnia powinna być bardziej różowa, ale zróbmy je na razie, słuchajcie. Korpus. Mamy korpusik. Proszę bardzo. Mniej więcej. No, coś takiego. Od razu, słuchajcie, zrobię ją różową, żeby była taka, jak powinna być. Proszę bardzo. Chociaż przydałby się taki różowy, taki delikatny różowy, ale nie ma tutaj takiego. Mamy korpus. Korpus od razu, słuchajcie, trzeba to wszystko pomalować odpowiednio. Czyli tam, gdzie jest cień, tam musi być cień. Tu musi być na pewno cień. O. A na górze może być jaśniej. Nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne. No, tak średnio. Ale dobra, niech będzie, że na górze jest jaśniej. Dobra. Coś takiego. Mamy na razie korpus tej świnki. Trzeba będzie dorysować zaraz skrzydła i tak dalej, ale najpierw. Najpierw musi mieć świnka nogi. Jedna noga, tam dalej druga noga. O! Pyk. Oczywiście druga strona nogi też musi być. Tu jedna strona, tu druga. No i po drugiej stronie nogi też muszą być, czyli tutaj będzie pyk, coś takiego. Chociaż nie, to musi być przesunięte o jeden. Spokojnie, słuchajcie, damy radę, mamy czas. Albo i nie mamy, mamy czas. Mam nadzieję, że mamy. Poczekajcie. 2 minuty, dobra, damy radę. Wyrobimy się. To jest przednia noga, tylna noga, głowa. Teraz musimy jej zrobić szybko głowę. Głowa będzie sobie o tutaj o jeden klocek przesunięta. Bok głowy naszej świneczki. Tutaj oczywiście muszą być... Musi być góra głowy, proszę bardzo. No i twarz będzie trochę przyciemniona, ale to nic. Chyba możemy tak zrobić. Czy to no, powiedzmy, nie jestem jakoś mega zadowolony z tego.
Ale będzie miała nos, będzie miała oko, oko. O nie, to nie wygląda zbyt dobrze. Dobra, niech będzie miała, na razie będzie miała takie oczy. Co z tym nosem? Ten nos mi się nie podoba. Zrobiłbym, że ma, wiecie, dziurki w nosie, ale jeszcze ciemniejszego. Poczekajcie, zróbmy jeszcze ciemniejsze. O, teraz wygląda troszeczkę jak świnia. No dobra, to mi nie wyszło do końca. Musimy je narysować skrzydła, słuchajcie. Skrzydła, czyli zróbmy o tak. Coś takiego. O. A no tak średnio bym powiedział. Bardzo średnio. Wypełnijmy to na razie kolorem. Poczekajcie. Trzeba zrobić, żeby te skrzydła wyglądały ładnie. Zróbmy je tutaj o w ten sposób. O. I tu na krawędziach one muszą mieć takie wcięcia. Rozumiecie? O, o! O, o! Nie! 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 O, o! O, o! Dobra, szybko. Dobra. Nie zdążyłem. O nie! To jest najgorszy rysunek, jaki zrobiłem w życiu. O nie! Ale za bardzo się skupiłem na rysowaniu. Ach, no dobra, ale jest Flying Pig z bardzo krzywymi, z bardzo, bardzo krzywymi skrzydłami. Ojej. To nawet nie jest świnia. A to na nikogo nie głosuję, bo to ani to nie jest świnia, ani to nie jest... O, tu ktoś zrobił bardzo ładną. Tu ktoś zrobił bardzo, bardzo ładną latającą świnię. Troszeczkę taką pixelartową, ale widać, że to jest świnia i widać, że ona sobie lata, więc to jest spoko. I mamy półfinał. O nie, w półfinale, dobra, to w półfinale ja odpadnę na 100%, bo Hikel Powen? To jest Hikel Powen albo Hikel Powen. Narysował zdecydowanie dużo ładniej. No i tutaj, o, to nawet nie jest świnia. Tu jest świnia. To nie jest świnia. Świnie nie są pomarańczowe, halo. <laughs> To wygrywa zdecydowanie. No i tutaj w finale, no to Hikel Powen. Powen czy Powen? Hikel Powen, tak. Hikel Powen zdecydowanie wygrywa tutaj. Więc congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. They ain't never... O nie, nie widać mnie. <laughs> Had a dedication. Idziemy do następnej arenki zaraz. W sumie to teraz. Ciach. Kaboom! I mamy nową rundę. I teraz tematem jest pug. Pug. Wiecie, jaki to jest? Wiecie, co to jest? To jest pies, ten taki, po polsku to się nazywa mops, ten taki, co ma taką twarz płaską. <laughs> I spróbujemy go narysować dzisiaj. Tylko zastanawiam się, czy będę w stanie go narysować. Poczekajcie. Zacznijmy może od pyszczka. On ma taki tutaj pofałdowany trochę. Ojejku, trochę krzywo. Żeby to było ładne. O, coś takiego. Powiedzmy, że to byłby jego pyszczek. Wypełnijmy go jakimś jaśniejszym kolorem. I on tu ma te takie fałdki, zobaczcie. Tutaj takie, o, tu taka fałdka, tu taka fałdka. Ale tu ma nos. Poczekajcie, nos czarny musi być, psi czarny nos, proszę bardzo. Tylko on musi mieć ładny kształt. O, dobra. Na krawędziach można zrobić trochę jaśniej, że to jest nos. I oczywiście tutaj w dół coś chciałem zrobić. O, coś takiego, żeby to ładnie wyglądało. Pyk, pyk, pyk. O, będzie nie, nie będzie porówno. Teraz będzie porówno. Czy nie jest? Nie jest porówno. Chwila, chwila. To musi być równo. To musi być równiutko. To musi być równiutko. Ja tutaj sobie nie pozwolę. O. Coś takiego. Wystawiamy mu język. Proszę bardzo. No, to może wyjść całkiem spoko. Tak wam teraz... O nie, tak wam już z góry zapowiadam, że to może wyjść spoko. O ile zdążymy. Mamy jego język, chociaż jego język powinien być chyba taki bardziej ciemny na końcach. O! Mamy język, dobra, damy radę. Oczy. Pyk. Tutaj też muszą być 2T. Oczy, pyk. Dookoła oczu jeszcze białko. Mamy oczy. I teraz... O nie, to nie ten kolor. Coś takiego? No powiedzmy. Powiedzmy, że coś takiego. Tutaj oczywiście... O, tylko jak te psy mają uszy? Ojejku, takie oklapłe chyba, prawda? Tak mi się wydaje. Zróbmy takie oklapłe. Tylko to nie wygląda na mopsa. Czy to wygląda wam na mopsa? Tak średnio bym powiedział. W sensie no, nie jest źle, ale nie jest też, wydaje mi się, wystarczająco mopsowo. <laughs> Czekajcie, o. Trzeba tylko te uszy zrobić, bo jest 52 sekundy. Zaraz tutaj mi, kurczę, czas ucieknie i będzie problem.
Ej, wygląda całkiem, całkiem spoko wygląda. Tu mu jeszcze zrobimy takie fałdy. Tu jeszcze mu zrobimy takie fałdy. No jest dobrze. Jest dobrze, jest spoko. Tak mi się wydaje. Wnętrze uszu możemy zrobić ciemniejsze. O. Okej. Jest spoko. Tylko wiecie co? No jest jeszcze tutaj dużo, dużo szczegółów do zrobienia. Ja bym mu tu jeszcze jakieś takie cieniowanie ładne porobił. Póki mamy te 12 sekund. Tutaj. Tutaj. O nie, nie zdążę. Zdążyłem. Uff, dobra. Jak to będzie wyglądało? Proszę, niech to będzie ładne, niech to będzie ładne, niech to będzie ładne. O, jest. Jest ładne. Troszeczkę tutaj na policzkach taki gruby, gruby się zrobił, ale to nic. Ja tutaj zagłosuję, no jako że muszę na przeciwnika, niech będzie ten niebieski. O, i przez to mogę przegrać. Uff, dobra, wygrałem. <laughs> Ogólnie bardzo mało osób chyba gra. No, z tego wszystkiego to nawet nie wiem, co to jest. To, no chyba to jest pies, ale ten najbardziej przypomina psa, więc zagłosuję na tego, jako że najbardziej wygląda jak pies. Ale ten wygrał, nie wiem czemu. <laughs> Mamy teraz półfinał. No to chyba tutaj wiadomo kto. Tylko a jak zagłosuję i przegram? Dobra, zagłosuję, będę sprawiedliwy, słuchajcie. No nie ma co. I tutaj z tych dwóch... No chyba ten. Chyba rzeczywiście ten. Bo ten taki ma taką twarz przynajmniej, ten ma taką mniej psową twarz. No i co dalej z tego? To jestem ja. To jest finał. No dobra. No to no głos... Chwila. Co? Nie! Nie, przegram! What? Co tu się wydarzyło? <laughs> Co tu się wydarzyło? Przecież... No chyba nie powiecie, że ja miałem brzydszy. Nie powiecie, że miałem brzydszy rysunek, no. Okej, słuchajcie. W takim razie jeszcze jedna ostatnia. Okej, kolejny i ostatni temat dzisiaj to jest tenis. No dobra, tenis, spoczko. Jak go narysować? Zrobię może kort tenisowy? Poczekajcie, zrobię, że jest niebo. W jakim kolorze są korty tenisowe? Nie są zielone, są chyba różowe. Czy w różnych kolorach są korty tenisowe? O nie! Zróbmy może kort w takim razie... O taki. Niech będzie taki kort tenisowy, to się będzie wyróżniał na tle niebieskiego. I zróbmy o coś takiego. Taki duży kort. I nie mam pojęcia, jak wyglądają kreski na kortach tenisowych.
To może być problem, znaczy chodzi mi o to takie oznaczenia na tym korcie. Ojejku, wiecie co? Ja sobie szybko wygoogluję, mam 3 minuty. Kort tenisowy. Kort tenisowy. Grafika. Okej, mam, wszystko mam, wszystko mam, wszystko jest. Dobra, kort tenisowy w takim razie. Kort tenisowy ma tu kreskę, ma tu kreskę. Oczywiście na górze też. Ojejku, jakie to jest nierówne wszystko. Czekajcie, trzeba to wszystko ładnie tutaj równo zrobić. W ogóle mogłem to robić kreską, jest takie narzędzie do robienia kresek tutaj, ale ja sobie z tym nie do końca radzę. Poczekajcie, zróbmy jeszcze raz tutaj kreskę. Pyk, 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 pyk. Tutaj kreska, pyk, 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 pyk. Dobra. I teraz tak. Jest przez środek takie coś. Poczekajcie, tu jest kolejna kreska. Nie wiem, czy nie za daleko zrobiłem. Tu tam dalej jest kolejna kreska. I przez środek tutaj idzie o taka kreska. I tak to mniej więcej wygląda. Więc teraz muszę zrobić siatkę i na pewno muszę... Ojejku, 2 minuty zostały. Na pewno muszę zrobić siatkę. O. I muszę zrobić tutaj, poszerzyć po bokach. I wiem, jak ktoś teraz gra w tenisa, to mi jeszcze powie, ale czoklet, tu po bokach są jeszcze takie kropeczki. Wiem, że są, ojejku, kropeczki, kreseczki. O, tu takie jeszcze są dwie kreski. Wiem, ale one by mi się tutaj w Minecrafcie nie zmieściły, bo mam za mało pikseli. Mam za mało miejsca, żeby to narysować i to by się zlało wszystko, więc robię bez. Teraz muszę zrobić siatkę, słuchajcie. Siatka musi sobie tutaj przechodzić przez środek gdzieś, tu na przykład. I to będzie straszny problem, słuchajcie, bo ja tą siatkę muszę zrobić o przynajmniej takiej wysokości. Minuta. Dobra, dam radę, słuchajcie, dam radę. I muszę tutaj tą siatkę o w ten sposób, o coś takiego. Albo wiecie co, zrobię to szybciej. Po prostu takie przypadkowe kropeczki porobię. Pyk, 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 pyk. Oczywiście tutaj na bokach muszą być takie te stojaki na tą siatkę. Tutaj i tutaj. Czy to wygląda jak siatka? A tak średnio bym powiedział. Ale zróbmy tu jeszcze takie, że ona tak prześwituje, wiecie, że to nie jest taka, że to są po prostu jakieś takie dziwne kropeczki, tylko że to jest taka siatka, która po prostu prześwituje i przez nią widać po drugiej stronie wszystko. Czy to wygląda dobrze? No tak średnio, ale jest ok. Dobra, jest ok, to wygląda troszeczkę jak siatka. I teraz dwóch ludzików muszę zrobić. Szybko, mam 13 sekund. Ojejku, nie zdążę. Jeden ludzik.
Jeden ludzik. Szybko. Drugi ludzik. Dobra. <laughs> To nie wyszło zbyt dobrze, ale dobra, zobaczymy. Zobaczymy, może inne osoby zrobiły jeszcze gorzej. Mogłem zrobić rakietę tenisową, rzeczywiście to było dużo prostsze do zrobienia. Żeby zrobić rakietę, no ale dobra, niech będzie, niech będzie. Ach, ale zawaliłem sprawę. Dobra, ale może to wygra, może będzie troszeczkę łatwiej. A zobaczcie, każdy zrobił. To w ogóle to zrobił badmintona. To nie jest tenis, kolego. To jest badminton. Tenis to jest z piłką, badminton jest z tą taką lotką. A tutaj to ktoś w ogóle... Aha, dobra, to jest piłka. Trochę za duża piłka w porównaniu do rakiety tenisowej, ale jest spoko. O, i ktoś zrobił boisko, ale nie wiedział, jak się robi, jak wygląda boisko od tenisa. <laughs> Ja szybko wygooglowałem sobie. No ale dobra. Myślę, że to będzie finał. Ta osoba i ja. O nie, jesteśmy w półfinale. No to trochę rip. Okej. Chociaż nie, to jest ile? To jest rakieta. Aha, dobra. Wiecie co? Zamyśliłem się, to nie jest ten. To jest rakieta. A to jest to boisko, które widzieliśmy. Czyli rzeczywiście będzie finał, tak jak powiedziałem. Będzie finał pomiędzy mną, a pomiędzy tą osobą, czyli będzie finał pomiędzy boiskiem a boiskiem. Okej. I co? Uda nam się w takim razie? Mamy to. I mamy to. Ja oczywiście zagłosuję na przeciwnika i chyba wygramy, wiecie? Chyba wygramy. Super, dobra, to mi się bardzo podoba. Przynajmniej ostatnia gra wygrana. W takim razie jej! <laughs> Dobra, moi drodzy, wygraliśmy. W takim razie dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście... O, tylko że mnie nie widać. O, teraz mnie widać. W takim razie, słuchajcie, jeśli wam się podobało, koniecznie strzelcie łapkę w górę pod tym filmem, napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie więcej odcinków właśnie z Pixel Painters. Jeśli macie jakieś pomysły na jakieś challenge albo inne fajne rzeczy, które mógłbym robić na tej serii, to oczywiście dajcie znać. No to co? W takim razie do widzenia, do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!